Istnieje pewna rzecz, która jest konieczna, którą musisz znać, jeżeli chcesz dbać o swoje zdrowie. Bez niej nie będziesz wiedział, co robić, jak się za to zabrać, ani nie będziesz wiedział, czy to, co robisz teraz, faktycznie przynosi Ci zdrowie. Zabrzmi dziwnie, ale musisz zacząć od definicji, od skonkretyzowania tego pojęcia, od zamknięcia go w pewne ramki. Zastanawiałeś się kiedyś, czym w ogóle jest zdrowie? No bo pomyśl. Zdrowie, dbam o zdrowie, może tak naprawdę dotyczyć wszystkiego, a jeżeli dotyczy wszystkiego, to prawdopodobnie nie dotyczy niczego. Kiedy pytałam Was na grupie, w komentarzach czy w odpowiedziach, pisaliście mi, że zdrowie to tak naprawdę najważniejszy aspekt w życiu. I nie śmiałabym się z tym nie zgodzić, ale nie do końca o to mi tutaj chodzi, ponieważ najważniejsze, mniej ważne, średnio ważne to jest wartościowanie. A mi dzisiaj chodzi o ustalenie konkretnej definicji, o zamknięcie tego pojęcia w pewnego rodzaju ramki, które pozwolą nam ustalić konkretne działania. Dawniej uważano, że zdrowie to brak choroby, czyli jeżeli nie jesteśmy zdiagnozowani, to jesteśmy zdrowi. No ale ta definicja ma pewną wadę, bo wystarczyłoby po prostu nie chodzić do lekarza, nie robić sobie badań, nie mieć diagnozy, czyli być zdrowym, prawda? No właśnie, nie do końca. Światowa Organizacja Zdrowia traktuje zdrowie jako nie tylko brak choroby, dolegliwości czy objawów, ale jako dobrostan dotyczący kilku sfer. Dotyczący sfery fizycznej, somatycznej, psychicznej i sfery społecznej. I ja się całkowicie podpisuję pod tą definicją. Dodałabym nawet jeszcze jeden element, ale o tym powiem troszeczkę później. Zdrowie to dobrostan fizyczny, czyli sprawność naszych wewnętrznych układów, naszych organów, naszego układu ruchu, w zasadzie wszelkich układów w organizmie. To kondycja naszej skóry, włosów, paznokci, czyli to, jak wyglądamy, to nasza zwinność, gibkość, to prawidłowe parametry krwi, prawidłowe wyniki badań. To również dobre funkcjonowanie narządów zmysłów. Wzroku, słuchu, węchu, dotyku i smaku. Ale zdrowie to również dobrostan psychiczny, czyli w ogóle to, że potrafimy racjonalnie myśleć, formułować wnioski, rozważać pewne opcje, podejmować decyzje, czy myśleć logicznie. Zdrowie to pewnego rodzaju również wdzięczność, docenianie tego, co mamy, to potrafienie przejęcia kontroli i dostrzeżenia tych momentów, kiedy tą kontrolę warto po prostu oddać.
To również radzenie sobie ze stresem, poznawanie swoich emocji, radzenie sobie z lękiem, z napięciem, z agresją. To wszelkiego rodzaju strategie, które pozwalają nam mieć kontrolę i wiedzieć, kiedy tę kontrolę oddać i po prostu czasem odpuścić. Zdrowie to również dobrostan społeczny. To umiejętność otworzenia się na drugiego człowieka, komunikowania się z nim, jasnego wyrażania swoich myśli, swoich przekonań, asertywności i rozwiązywania konfliktów w sposób konstruktywny. To budowanie relacji i unikanie tych toksycznych. To obdarzanie zaufaniem drugiego człowieka i szukanie w nim wsparcia. To również miłość. I wcale nie tylko miłość romantyczna. Jak myślisz, czy dbasz o wszystkie sfery zdrowia? Jeśli do tej pory odżywiałeś się zdrowo, robiłeś regularne badania, to jasne, robiłeś krok w kierunku zdrowia, ale bez wykształcenia odpowiednich strategii radzenia sobie ze stresem czy umiejętności budowania zdrowych relacji, czegoś zawsze będzie brakować. I to wszystko składa się na jeden element, który dla mnie jest kluczowy. Równowaga. Zdrowie to równowaga pomiędzy uważnością na siebie i innych, pomiędzy pracą a życiem prywatnym, pomiędzy działaniem a odpuszczaniem. Przesadzanie w żadną stronę nie jest dobre i tak naprawdę znalezienie tego złotego środka będzie właśnie tym kluczowym elementem w kierunku zdrowia. Znalezienie tego złotego środka skieruje Cię właśnie na ten przepiękny dobrostan. Być może pomogą Ci w tym jakieś praktyki religijne czy duchowe, a może po prostu zbiór Twoich przekonań i zachowań, które za tymi przekonaniami będą szły. I z jednym pytaniem chciałabym Cię dzisiaj zostawić. Na czym potrzebujesz skupić się najpierw? Ja nazywam się Magdalena Kwarciak. Wielkie dzięki za wysłuchanie tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji kanału i do obejrzenia pozostałych filmów na kanale.